Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, oczywiście wystąpienia klubowe są także częścią dyskusji, ale jeśli pan poseł będzie łaskaw poczekać, aż pani marszałek podejmie decyzję, na pewno się tej decyzji po wystąpieniach klubowych doczekamy. Będziemy wiedzieli, czy będziemy mieli więcej czasu, czy też tyle, ile zdecydowało Prezydium Sejmu i Konwent, i na tym bym poprzestał i nie wznosił żadnych awantur w Sejmie. Przede wszystkim, co jest istotne w wystąpieniu pana premiera i panów ministrów, ja rozumiem, iż prezes Rady Ministrów postanowił nie przedłużać swojego wystąpienia, ale oddać głos tym, którzy w poszczególnych decernatach rzeczywiście realizują cele rządu i będą je realizowali na najbliższy rok. W tej informacji przede wszystkim jesteśmy świadkami pewnych niezwykle istotnych decyzji z punktu widzenia tych grup społecznych, które są rzeczywiście zawsze w największej potrzebie. Polityka jest sztuką osiągania celów, o tym dobrze wiemy, ale dobre rządzenie polega na tym, że te cele dobiera się w sposób właściwy do czasu i sytuacji, w jakiej znajdują się poszczególne społeczeństwa czy państwa. Polska dzisiaj funkcjonuje, podobnie jak cały nasz region, w sytuacji pewnego kontekstu zewnętrznego, który nie jest kontekstem dającym nam poczucie pełnego bezpieczeństwa i spokoju. Wiemy, co dzieje się za wschodnią granicą, mówił o tym pan premier, mówił o tym minister spraw zagranicznych, ale niezależnie od tego, jak musimy tutaj budować swoje wpływy w Unii Europejskiej, w NATO, wpływy po to, by tę sytuację czynić bardziej bezpieczną, musimy także pamiętać o tym, że polityka wewnętrzna jest istotą prowadzenia spraw przede wszystkim w wymiarze społecznym. I dlatego obydwa te cele, jakie przedstawił pan premier, a więc po pierwsze mieszanej waloryzacji emerytur i rent, która ma posłużyć zwiększeniu kwot przeznaczonych dla tych, którzy mają te emerytury najniższe, jest pomysłem niezwykle ważnym, myślę donośnym społecznie, ale jednocześnie jest zarazem decyzją, której widać, iż rząd, niezależnie od tego, w jak trudnych czasy przechodziliśmy, jeśli chodzi chociażby o zewnętrzny kryzys gospodarczy, zdecydował się to, co udało nam się dzięki wspólnej pracy Polek i Polaków, przedsiębiorców i pracowników, a także decyzji rządowej wypracować, by to nie przejadać, nie przeznaczać na podwyżki dla tych, którzy nieźle zarabiają, typu chociażby urzędy i sfera budżetowa, która zawsze potrzebuje pieniędzy, ale przecież są ci, którzy potrzebują tych pieniędzy bardziej, a mianowicie, żeby przeznaczyć to na emerytury dla tych, którzy najbardziej tych pieniędzy potrzebują. Oczywiście w sytuacji, w której mówimy o odpowiedzialności za tych, którzy tej pomocy potrzebują, z jednej strony słyszeliśmy drwiny ze strony jednej z partii lewicowej, z drugiej strony, kiedy premier mówił o potrzebie odpowiedzialności za państwo i odpowiedzialności za pewne decyzje społeczne, usłyszeliśmy śmiech z ław PiS-u. Otóż partia, która śmieje się z odpowiedzialności za państwo, nie jest partią poważną i nie powinna się w ogóle ubiegać o władzę w przyszłości, bo albo inaczej rozumiecie pewne rzeczy, które <laughs> tak naprawdę są ważne w hierarchii celów, jakie się stawia wtedy, kiedy się przejmuje odpowiedzialność za pomyślność społeczną. Drugim elementem, o którym mówił pan premier, niezwykle istotnym, to jest kwestia tego, aby ci, którzy mają dzieci, którzy starają się o to, ażeby Polska była krajem, który ma przyszłość przed sobą, ma następców, ma szansę na to, by następne pokolenie kontynuowały naszą pracę i nasze wysiłki obecne, aby mogli w pełni korzystać z ulg na dzieci, które są przez nas przyznane. Przypomnę, że wszystkim tym, którzy mają jakiś szacunek dla pewnej historii, jaką jest dbałość o sprawy społeczne w Polsce, że w ostatnim czasie, mówił o tym minister Kosiniak-Kamysz, od momentu ogłoszenia roku rodziny w 2012 roku rząd koalicyjny Platforma Obywatelska i PSL podjęło bardzo wiele decyzji, począwszy od rodzinnego urlopu rocznego, poprzez decyzje dotyczące dofinansowania większego inwestycji, jeśli chodzi o żłobki, przez dodatkowe zajęcia w przedszkolach za złotówkę, podjął bardzo wiele decyzji, myślę, że bardzo istotnych społecznie, a przypomnę, że rząd SLD w czasie swojej władzy skrócił urlop macierzyński z 26 do 16 tygodni, a PiS wydłużył ten urlop macierzyński tylko o 2 tygodnie. My wprowadziliśmy roczny urlop rodzicielski. Taka jest różnica między nami a lewą i prawą stroną tej sali. Jest też, myślę, że wiele istotnych elementów w tym, o czym mówili poszczególni ministrowie, które są kontekstem dla tych decyzji. Decyzji trudnych budżetowo, mających na pewno, jak zresztą było to liczone, spory wymiar finansowy, a mianowicie z jednej strony, że wzrasta pomoc prowadzona między innymi przez Pomysł inwestycji, polskich inwestycji prowadzony przez Bank Gospodarstwa Krajowego, a więc to wsparcie kredytowo-inwestycyjne jest niezwykle duże, jeśli chodzi o polskie firmy, a szczególnie małe i średnie przedsiębiorstwa. Mówił o tym minister skarbu. Z drugiej strony minister finansów wyraźnie kładzie nacisk na to, żeby zmniejszać mitręgę biurokratyczną, jeśli chodzi o firmy, o podatników, żeby zmniejszać tę mitręgę, na którą jednak, jak wiemy dobrze ze spotkań chociażby poselskich, przedsiębiorcy się skarżą. To jest niezwykle ważne, bo nie ma bez ułatwiania rozwoju przedsiębiorczości w Polsce, nie będzie tych wpływów, które nam są potrzebne do tego, żeby realizować tak ważne cele społeczne, o których mówił pan premier. Dlatego też myślę, że dzisiaj informacje, jakie przekazał prezes Rady Ministrów, a także pozostali ministrowie, dają nam nadzieję na to, że ten rok, ostatni rok tej kadencji będzie wypełniony bardzo dobrą pracą rządu, trafnymi decyzjami, niezwykle ważnymi społecznie, a przede wszystkim, że ci, którzy tej pomocy najbardziej potrzebują, nie są w sytuacji mimo wszystko jednak wcale nie wykrystalizowanej jeszcze gospodarczo, jeśli chodzi chociażby o rynek europejski czy rynek światowy, będą objęci działaniami, które będą niwelowały ewentualne złe skutki, chociażby deflacji, o której była mowa, czy trudniejszej sytuacji od kilku lat, jeśli chodzi o gospodarkę. Tak więc jesteśmy w tej sprawie, mówię tutaj oczywiście o Klubie Parlamentarnym Platformy Obywatelskiej, niezwykle zadowoleni z tego, że tak ważne decyzje będą w najbliższym czasie skierowane do Sejmu do rozpatrzenia już legislacyjnego, a więc ta mieszana waloryzacja rent i emerytur, a także możliwość korzystania z ulg na dzieci w pełni przez tych, którzy dotąd z tych ulg, przez to, że byli tymi mniejszymi pitowcami, nie mogli w pełni korzystać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi. Głos ma pan poseł Mariusz Błaszczak, Prawo i Sprawiedliwość.